Opcji, żebym tego nie przeszedł. O nie, w życiu. Tylko szkoda, że filmiku nie mogę przeminąć. Aj, no w życiu, no kurczę. Nie wiem, może są jakaś broń na niego, bo on jest bardzo wytrzymały, to ten pewnie tłuszcz go tak. Tak właśnie ten. Dokąd sięgasz? Dotąd. Dobrze, dobrze, dobrze. Płoń! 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 No dobra. To są kartony, które pewna gwiazda po prostu telewizyjna uderzyła kiedyś. No, one są składowane właśnie w takich pomieszczeniach jako dowód. Dowód w sprawie. W jakiej sprawie? Nieszczęśliwego wypadku? Czy szczęśliwego wypadku? Dobra, trudno powiedzieć. Ale dobra. Tyle o historii gry. Widzieliście to kurwa co ja? Pierdolę. Dzięki za oglądanie, ja już chyba będę kończył, kurwa, i już w to nie zagram. Nie, ale to... Tu mieli być tylko ludzie, a nie jakieś kurwa... Oczywiście, że zamknięte, wciągnęło i zamknęło, kurwa. Bo jak przysłowie mówi... Sobie stałem tutaj, rozmawiałem i robiłem tak. W końcu... Sobie stałem tutaj, rozmawiałem i robiłem tak. W końcu... Super. Jezus! Tam jest jakby szafka. Szafka, klatka. Super, chodź. Chodź do pana. Nie ty, kurwa, nie ty, ja pierdolę. Chociaż może nie, może lepiej, żeby nie było widać kamery, bo ryj mam nieogolony. Nie chciałem, przepraszam. Nie, czekajcie. Kurwa, naprawdę, jest późna noc, a ja przejmuję C, które jest nasze. No nie. Czym ja gram? Dlaczego ja tym gram? Właściwie...
Uwaga, cel zneutralizowany, odbiór.
Co to kurwa jest? Co to za broń? Proszę mnie zabić. Chcę zmienić broń. Zdaje mi się, że zaczynałem z inną. Dlaczego ja mam teraz tą? Fajna ta broń, ma dużo tych pestek w sobie, naboi znaczy.
Do wszystkich, cel zneutralizowany.
Czemu ja punktów nie złapałem w ogóle nic, o nic, o nic, w ogóle nic.
Czemu ja punktów nie złapałem w ogóle nic, o nic, o nic, w ogóle nic.
Jezu, cały magazynek trzeba w jednego wpakować. Totalnie do dupy broń. Ale słuchajcie, jeszcze przesunę kilka świń. <laughs> Nie wiem, głupio to brzmi. Przesunę jeszcze kilka świń i na tym skończymy.